Otaczają cię ludzie. Może czasem są to prawdziwe tłumy, ale czujesz się samotny? Jesteś w związku, ale tak naprawdę czujesz się, jakbyś był zupełnie sam. Mieszkasz z rodziną, codziennie wiele osób z tobą rozmawia i się do ciebie odzywa, a mimo to czujesz wewnętrznie ogromną pustkę i samotność? Jeśli tak, to ten odcinek jest właśnie dla ciebie. A jeśli nie, to naucz się rozmawiać z kimś, kto być może tylko przybrał maskę tego, że wszystko u niego w porządku. Zapraszam do nowego odcinka, w którym rozprawimy się z samotnością. Ale też powiemy o różnicach, czy bycie samemu i bycie samotnym to to samo. Zaczynamy. Samotność potrafi naprawdę boleć. Nie ma nic gorszego niż być samotnym w tłumie ludzi. I myślę, że uczucie to w różnych okresach życia każdy z nas już ma za sobą. Jeżeli jeszcze nie, to oby nigdy ci się nie przytrafiło. Dzisiaj też będzie o tym, jak skutecznie z tą samotnością sobie radzić. Dlatego, że samotność to nie jest brak ludzi. To nie jest to, że żyjesz gdzieś na odludziu. To brak połączenia. To brak relacji z tymi ludźmi, z którymi jesteś. I tu nie chodzi o relacje, jakie nawiązujesz w pracy, w szkole czy ze znajomymi. Takie często powierzchowne, masz ich mnóstwo tych relacji. Chodzi o bardzo, o bardzo bliską relację, o taką zażyłą relację. Chodzi dokładnie o to, żeby być zrozumianym. No bo gdybyś dzisiaj miał się zastanowić, albo miała się zastanowić, ilu z twoich znajomych, przyjaciół, rodziny naprawdę cię rozumie, to czy potrzeba ci aż 5 palców w jednej ręce, żeby wymienić te osoby? Czy nawet nie podnosisz ręki, bo wiesz, że nikogo takiego nie ma? No i dzisiaj osobowości Robin Williams, Anthony Hopkins, osoby, które sporo o samotności miały lub mają do powiedzenia, mimo olbrzymich sukcesów, które przeplatały się z tą samotnością. Dlatego temat jest bardzo trudny, ale bardzo ważny i myślę, że to jest coś, o czym warto rozmawiać. A jak już wiecie, Happy Life to program, który nie boi się brać na tapet trudnych tematów. Jesteśmy po całej serii o depresji, jesteśmy po całej serii o różnych tematach związanych od wychowania dzieci, przez radzenie sobie w dzisiejszym świecie, przez tym, jak nie oszukiwać innych i być sobą. Ostatni odcinek Odwaga bycia sobą. Zapraszam. W ogóle świetna, świetna rzecz. Obejrzałem go chyba 2 dni temu i naprawdę sobie myślę, wow, to jest odcinek, który naprawdę może pomóc wielu osobom. Także jeżeli jeszcze nie obejrzałeś, to zapraszam. Ale zanim pójdziemy grubiej z tematem <laughs> samotności, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Sporo osób ogląda odcinki, a jeszcze nie subskrybuje. Skomentuj, zostaw lajka, a co najważniejsze, podaj dalej. No i podobno już pojawiła się opcja wesprzyj. Nie finansowo, tylko wesprzyj na zasadzie, że podbijasz ten film i przyznajesz mu punkty.
Taki jakiś nowy system w YouTubie, który ma wspomagać młodych, może nie, ale nowych twórców. Tych, którzy mają poniżej 500 tysięcy subskrypcji, to jeszcze trochę nam brakuje. Chociaż powiem wam, że lecimy ostro z tematem i są mocne plany na przyszły rok po sięgnięcia srebrnego przycisku YouTube'a. A do tego trzeba 100 tysięcy subskrypcji, zdaje się. Jeśli nic się nie zmieni, to myślę końcówka przyszłego roku. Takie plany. Im więcej osób będzie oglądać program Happy Life, tym więcej osób będzie żyło po słonecznej stronie tego życia. Tym więcej osób będzie mogło powiedzieć: tak, I'm happy, wszystko u mnie w porządku. Taki jest cel tego programu. Dlatego zostań ze mną. A dzisiaj samotność. Jeżeli zaplanowana, jeśli odcinasz się od świata, bo tego potrzebujesz, super. Kiedy jest świadomo, kiedy potrzebujesz odpoczynku, regeneracji, kiedy potrzebujesz się wyciszyć. Tylko wtedy bardziej będziemy mówić jednak o byciu samemu, a nie o byciu samotnemu. Dlatego, że samotność najczęściej nie jest wyborem. Samotność najczęściej po prostu jest stanem, w którym tkwimy. A kiedy chcemy być samemu, to jest zupełnie inny stan. Wręcz taki stan, wiesz, duchowy, którym chcesz być sam, żeby poukładać myśli, pozbierać te myśli, przewidzieć to, co chcesz robić w przyszłości, zaplanować, zrobić sobie jakiś roadmap życiowy i wiele innych rzeczy. Kiedy chcesz być sam, to super, polecam, bycie samemu jest naprawdę fajne, ale to nie ma nic wspólnego z samotnością. I dzisiaj rozprawiamy się z tematem samotności, ponieważ temat samotności dotyka coraz więcej ludzi. Dlaczego? Bo sprzyjają temu okoliczności. Między innymi być może właśnie telefon, na którym oglądasz ten odcinek. I o ile oglądasz wartościowe treści na YouTubie albo w ogóle w mediach, to spoko, ale niestety bardzo często tracimy ten czas bezpowrotnie na scrollowaniu. Często używam stwierdzenia nie przeskroluj życia. W stosunku do młodych ludzi, ale też do starszych. Smutne obrazki, znasz je z telewizji. Wszyscy siedzą w restauracji z telewizji, z życia. Szbredzę. Znasz je z życia. Wchodzisz do restauracji i siedzi cała rodzina, każdy w swoim telefonie. Kurczę. Zapytaj mnie, czy też tak robię? Też tak robię, też mi się to zdarza, też się na tym łapię. Ale właśnie, łapię się na tym, natychmiast odrzucam telefon, patrzę, aż moje dzieciaki przestaną i rozmawiamy i szukamy tematów do rozmów i rozmawiamy choćby o tym, czy nam smakuje, ale patrząc sobie w oczy, a nie patrząc sobie w ekrany. Telefon przybliża do ludzi, którzy są daleko, ale oddala od ludzi, którzy są blisko. Coś w tym jest. Dlatego dziś o samotności, która boli. Jak zrobić, żeby nie bolała, jak zrobić, żeby jej nie było, bo ja nie chcę, żebyś czuł się pusty, a niestety będąc samotny często czujemy się puści, nawet będąc wśród ludzi, nawet będąc w związku, słuchajcie, to jest w ogóle, to jest hit, że wielu ludzi jest samotnych w związkach, które tworzą od wielu lat, czy od nastu lat. Więc ta samotność w związkach również istotna. Najgorsza samotność to jest ta, gdy nikt nie wie, że się w niej znajdujesz. To jest coś, co jest chyba pierwszym tematem do omówienia podczas dzisiejszego naszego krótkiego spotkania. Czym jest samotność? To nie brak ludzi, to brak zrozumienia.
Tych ludzi, którzy cię otaczają. To jest brak rozmowy, to jest brak rozmowy, w której możesz być prawdziwy. Nie chodzi o rozmowę, w której masz maskę. Pracownika, mamy, taty, fajnego wujka, kogokolwiek. Tych masek masz tam sporo w szafie, wiem. Chodzi o moment, w którym ty możesz zdjąć ostatnią ze swoich masek z twarzy i być prawdziwy z osobą, którą właśnie tworzysz connection, którą tworzysz połączenie, z którą możesz być prawdziwy. Jeżeli nie masz takiej osoby, z którą możesz być prawdziwy, przy której możesz zdjąć wszystkie swoje maski, wtedy mówimy o samotności. Setki znajomych, rodzina, związki, followersi nie wypełnią pustki, jaką jest samotność. Nigdy w życiu. Dlatego, że to po prostu brak połączenia, brak poczucia, że ktoś cię widzi i słyszy. Ale tak naprawdę widzi i słyszy. Nie tylko widzisz, że na ciebie patrzy, kiedy do niego mówisz. Przykład Robbiego Williamsa, człowiek, który rozśmieszał cały świat, a tak naprawdę wielokrotnie zmagał się z samotnością i depresją i też wiem, jak to się skończyło. Może być otoczony ludźmi, a umierać z tej samotności. I dlatego warto o tym rozmawiać. Czasami milczenie jest najgłośniejszym wołaniem o pomoc. Dlatego cały czas uczymy się w tym naszym happy life pogłębiać relacje. Może wycinać takie powierzchowne, niepotrzebne, może skracać, może zmniejszać ilości, dlatego że pracujemy tylko i wyłącznie nad jakością. Powierzchownych relacji masz całe mnóstwo. Odpalisz telefon, zalajkujesz komuś zdjęcie, wrzucisz jakiś fajny post z wakacji, 100 lajków, 50 lajków, komentarze, ha, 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 kurz opada i znowu jesteś samotny. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o pogłębianiu tych prawdziwych relacji i o jakie relacje warto faktycznie, faktycznie zadbać. Tak jak powiedziałem wcześniej, samotność nie jest czymś złym, jeśli jest kontrolowana i przez ciebie zaplanowana. Kiedy potrzebujesz tej ciszy i odetchnienia. Natomiast wtedy się pojawia, kiedy nie masz komu powiedzieć, jak się czujesz, jak się naprawdę czujesz. I nie mówimy tu o hi, how are you, fine, and you, fine, thank you, bye. Tak? Nie mówimy o powierzchowności pod tytułem co u ciebie dobrze. No wiesz, stara bieda. Pach, lecimy do kolejnych wątków. Mówimy o sytuacji, w której samotność jest stanem, a nie wyborem. O, to jest chyba najfajniejsze stwierdzenie, które mógłbym użyć w tym momencie. To nie jest brak ludzi, to jest brak osoby, do której możesz się odezwać ze swoimi naprawdę najgłębszymi rozkminami, rozterkami i tym, co ci na duszy, co ci tam w serduszku. I dlaczego nie zawsze się uśmiechasz, albo dlaczego teraz masz gorszy humor, albo dlaczego od jakiegoś czasu masz gorszy humor. Dlaczego boimy się mówić o samotności? Wiele jest powodów, ale takich, które mi się na pierwszy rzut mózgu <laughs> przychodzi, na pierwszy rzut oka, na pierwszy rzut ucha, nie wiem czego, po prostu, który przychodzi mi pierwszy do głowy, to jest to, że to nie wypada. Wyobraź sobie sytuację, że siedzisz sobie ze znajomymi dzisiaj, jutro, za tydzień przy stole, przy spotkaniu, przy rodzinnym obiedzie, przy jakimkolwiek. Po prostu wyobraź sobie otoczenie, w którym lubisz spędzać czas i kiedy nagle mówisz, przepraszam bardzo, chciałem wam coś powiedzieć. Jestem samotny.
What?
Bro, what are you talking about, man?
Jedni wybuchną śmiechem, drudzy powiedzą, co ty stary w ogóle opowiadasz, przecież my jesteśmy, gadasz z nami, jak ty jesteś samotny? No właśnie, boimy się powiedzieć, że jesteśmy samotni, bo boimy się braku zrozumienia, boimy się tej reakcji, nie wiemy, jak będzie to przyjęte. Nie chcemy nikogo też urazić, nie chcemy, bo przecież cały czas ktoś koło nas jest. Ale wiesz co? To właśnie często jest początek zmiany. To właśnie często jest taki zalążek tej zmiany, podwalina tej zmiany, fundament, kiedy ty możesz powiedzieć, nie chcę już udawać. Jestem samotny. Jestem samotna. Nie chcesz tego robić przy okazji dużego rodzinnego obiadu, żeby rozwalić wszystkim nastroje? Chociaż czemu nie? Życie masz tylko jedno. To zacznij może w mniejszym gronie, albo znajdź jedną osobę, której o tym powiesz. Zresztą w ogóle namawiam cię do tego, żeby twoje relacje były, to już mówiłem wcześniej, skracane, zmniejszane, ale chodzi o ilość, tak? Niepotrzebne jest tobie setki znajomych, niepotrzebne ci tysiące obserwujących, tysiące znajomych, to, że wrzucisz zdjęcie, ktoś ci lajkuje. Potrzebna ci jest czasem tylko jedna prawdziwa relacja, o którą warto zadbać, którą warto nawiązać i być może wtedy zrozumiesz, że jednak warto było i że ta osoba jest dla ciebie kimś ważnym i właśnie możesz z nią o wszystkim porozmawiać. Nie tylko o tym, kiedy jesteś samotny, powiesz jej też o tym, kiedy będziesz szczęśliwa. Powiesz też jej o tym, kiedy coś u ciebie wyjdzie albo nie wyjdzie. Po prostu chodzi o, nawet nie chodzi o szukanie teraz przyjaciela. Chodzi po prostu o relację. I nie musisz jej nazywać. Nie musisz mówić, o, to już jest mój przyjaciel, a to jest jeszcze dobry kolega. Jakby ja wiem, że są te wszystkie, wkładamy ludzi w te szufladki, ale to nie jest tobie do niczego potrzebne. Po prostu zadbaj o tą jedną prawdziwą relację. Zobacz, jak ta osoba reaguje, kiedy chcesz z nią szczerze porozmawiać. Czy spłyca to, co do niej mówisz, czy raczej jest nastawiona na aktywne słuchanie i jest w stanie coś ci dopowiedzieć, poradzić. Być może ta pierwsza osoba, która przyjdzie ci na myśl, to nie jest ta właściwa relacja, którą powinieneś zadbać, aby ją zgłębić. Być może dopiero ta druga, być może nawet teraz nie myślisz o tej relacji, która byłaby tą fajną. Być może w gronie twoich znajomych, przyjaciół czy rodziny jest ktoś, kto nawet nigdy nie przypuszczałeś, że może być świetnym słuchaczem, świetnym rozmówcą, świetnym powiernikiem twoich problemów, ale też być może właśnie świetną osobą do pretendenta w roli przyjaciela, czy właśnie osoby, przed którą możesz zdjąć tą jedyną i ostatnią maskę, którą zakładasz na każdą okazję. Dlatego właśnie Anthony Hopkins jest takim przykładem, kilka razy czytałem o nim, kiedy mówił, że najbardziej samotny w swoim życiu był w momentach tych pików największej kariery, kiedy wszystko się układało, kiedy największe sukcesy odnosił, a czuł pustkę i samotność. I okej, ktoś powie, a już woda sodowa odbija do głowy, kasa, tak? To tak nie działa. Samotność nie wybiera. Samotność nie patrzy na grubość portfela.
Nawet zrymowałem. Tu nie chodzi o to. Tu chodzi o to, żebyś zrozumiał, że samotność w ogóle nie patrzy, w jakim ty jesteś, w którym ty jesteś miejscu. Czy się udaje, czy tobie się nie udaje. Ona może dopaść każdego i w każdym momencie. Ona jest też dość, dość mocno połączona z depresyjnymi tematami, które w tym materiałach się już u nas pojawiały. Najbardziej samotny jest ten, kto nauczył się udawać, że jest u niego wszystko w porządku. Bo to mówiliśmy w ostatnim odcinku. Jak zawsze mówisz, że jest wszystko super, w ogóle bajka ekstra i ktoś ci przyjmie, <clears throat> przyłoży na czoło łatkę zajebistej, pozytywnej, zwariowanej osoby, to weź ty jej teraz powiedz, że ty jesteś samotny. Albo że się gorzej czujesz, albo że ty masz początki depresji. To w ogóle nie wchodzi w grę. Ty? Ty? Nigdy w życiu. Tamty, no tak, no to ja chodzi posępny, smutny na co dzień. Ale ty, wesołek, rozbawiający wszystkich zawsze, gdzie się pojawiasz, to ludzie mają banany na ustach i ty jesteś samotny, no weź, chłopie, co ty opowiadasz? Wiem, nie chcesz słyszeć takiej reakcji, dlatego o tej swojej samotności wolisz pomilczeć. <clears throat> Jak wyjść z samotności? Już jeden krok był. Rozwal system i powiedz, czuję się samotny. Ale okej, jeśli nie tak hardkorowo, są jeszcze levele niższe. Po prostu przestań udawać, że wszystko jest okej. Przestań mówić dookoła, że twoje życie to jest naprawdę świetnie. Okej, teraz ktoś powie, stary, przecież ty sam mówiłeś w jednym z odcinków, że na każde pytanie, co u ciebie mówisz, dziękuję nieustające pasmo sukcesów, albo dziękuję raz na wozie, raz na wozie. Tak, ja tak mówię, ale wiesz co? Ja tak też żyję i ja tak też funkcjonuję. Dzisiejszy dzień jest chyba najlepszym tego przykładem. Jesteśmy po kosmicznym dniu w pracy, potem po nagraniu dwóch odcinków Happy Newsa, ustaleniu strategii naszych biznesów Happy Invest i Happy Taxes na kolejne kilka miesięcy, a na koniec wieczorem siadam i nagrywam ten materiał na sobotę, na dzisiaj, bo czułem, że tak trzeba. Bo czułem, że tak trzeba, bo roznosi mnie energia i dziś się wydarzyło mnóstwo rzeczy. Dobrych, złych, obojętnych, nieważne. Stwierdziłem, że wisienką na torcie, czy jak mówię często, wiśniówką na torcie będzie nagranie odcinka Happy Life'a i podzielenie się tematem. Ja się naprawdę tych odcinków długo przygotowuję albo długo, długo myślę, o czym mówić. I ktoś pomyśli, jak w takim dniu porozpieprzanym i z taką ilością rzeczy, z taką ilością spotkań, z taką ilością telefonów, energii w ogóle wymyśleć temat samotności. No właśnie. Tak, że bardzo często tak jest właśnie u osób, które są samotne, że mnóstwo się dookoła nich rzeczy dzieje, ale są samotne. A zatem zacznij mówić prawdę o sobie. Nawet jednemu człowiekowi. Ale też pytaj innych, jak się naprawdę czujesz. Przestań zadawać pytanie, co u ciebie? Jak tam po weekendzie? Jeżeli ci zależy na tej relacji, jeśli chcesz ją pogłębić, bo nie każdą chcesz pogłębiać. Jak nagle zaczniesz w poniedziałek, czy w niedzielę, czy gdziekolwiek ludzi pytać, cześć, cześć, co u ciebie? No to a jak się teraz czujesz? A jak, wiesz, jak zaczniesz zadawać to pytanie, to ktoś zapyta, stary, o co ci chodzi, nie? W ogóle <laughs> hello. Dlatego to jakby nie tędy droga. Spokojnie, to zastanów się, którą relację chcesz pogłębiać i być może ty bądź tym pytającym.
Zadbaj o jedną relację prawdziwą niż o setki powierzchownych. To jest moja rada. Samotność boi się prawdy. Ho, kolejne mocne stwierdzenie. Samotność boi się prawdy. Kiedy zaczynasz mówić prawdę, budujesz most. A most zawsze łączy, a nie dzieli. Prawda równa się most, most równa się przestrzeń do budowania kolejnych relacji albo pogłębiania tych, które są. Najgłośniej krzyczy ten, kto milczy, dlatego zacznij mówić i zacznij budować most porozumienia. Zacznij od tego, żeby ludzie wiedzieli, że niekoniecznie wszystko jest u ciebie w porządku. Ciekawostka psychologiczna. Najczęściej czujemy się samotni w obliczu dużych zmian. Rozwód, zmiana pracy, zmiana partnera, przeprowadzka, tego typu rzeczy. To znaczy, skąd się to bierze, to oczywiste, tak? Wydaje się oczywiste. Pewne relacje się urywają, a nowych jeszcze nie ma. I to jest najczęściej taka pułapka, w którą wpadamy, taki dołek. I teraz jest ważne, żebyśmy z tej samotności dość szybko zaczęli wychodzić, dość, dość szybko wyszli, bo można w niej utkwić na dłużej. Nie nawiązać relacji w pracy, nie nawiązać nowego związku, nie nawiązać, nie musisz, ale jakby warto chociaż jedną pielęgnować, żeby móc z kimś mieć taką prawdziwą relację i móc komuś powiedzieć, co naprawdę u ciebie. Nie bój się przyznać, że jesteś samotny albo że czujesz się samotny. Nie jesteś w tej samotności sam. Masz chociażby mnie. Masz ten program. Każdy zna ten stan, każdy go kiedykolwiek miał, albo przez chwilę, albo przez dłuższy czas. Z niego da się wyjść. Jestem tego najlepszym przykładem. Też w życiu bywałem samotny. I bywał to stan, który trwał w najdłuższym wypadku 6 miesięcy. I to naprawdę dół, który z każdym dniem się pogłębia. Dlatego tak ważne jest, żeby była ta chociaż jedna prawdziwa relacja. Kiedyś, ostatnio obejrzałem fajny filmik, kiedy okej, jakby teraz nie chcę spoilerować. Powiem wam kiedyś fajną historię o tym, że warto mieć z kimś pewien kod, pewne hasło, które ustalacie na wypadek, kiedy jest u ciebie źle, ale ty nie wiesz, jak to powiedzieć. Okej? Zrobimy o tym może nawet cały odcinek. Może być to taki rescue odcinek, taki naprawdę bardzo pomocny i bardzo wartościowy. Ale też ty możesz być odpowiedzią na czyjąś samotność. Dlatego miej oczy i uszy otwarte. Bądź uważnym obserwatorem, uważnym słuchaczem. Dlatego, że dookoła ciebie są ludzie, którzy są samotni, a ty nawet o tym nie wiesz. I być może, kiedy patrzysz na tłum ludzi, to ta najbardziej samotna osoba to ta, która się najbardziej właśnie teraz uśmiecha. Dlatego warto rozmawiać, warto otwierać drzwi, które do tej pory były zamknięte, bo baliśmy się reakcji, mówiliśmy, że to nie wypada. Wszystko to, co mówiłem na początku tego odcinka. Mamy 2025 rok, być może oglądasz to w 2026 roku albo 2007. Mamy AI, mamy zmiany z dnia na dzień, już nie z dekady na dekadę czy z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień. Jestem na bieżąco z wszystkim, co się dzieje w AI, znaczy na bieżąco, staram się być na bieżąco i to jest kosmos. I uczymy się sztucznej inteligencji, a czasami brakuje nam tej prawdziwej, takiej emocjonalnej.
która uczyniła z nas ludzi. Próbujemy humanizować sztuczną inteligencję, próbujemy nauczyć jej świadomości, a tak naprawdę nie do końca ogarnęliśmy własną. Dlatego na razie niech sobie AI się rozwija swoim tempem, a ty pomyśl nad tym, jak rozwijać człowieka w człowieku. Albo w sobie, albo w komuś dookoła ciebie, kogo widzisz i kto być może potrzebuje teraz pomocy i woła do ciebie, milcząc. Dziękuję. Tyle na dzisiaj. Bądź czujny, a jeśli czujesz się samotny, to przestań udawać i zacznij o tym mówić. Tylko tyle i aż tyle. Jestem z tobą i kibicuję. Pozdrowionka.